Pakujemy się na jutrzejszy wyjazd. Pierwszy nasz tak naprawdę zimowy. Dzisiaj zimy kompletnie nie ma, bo za oknem jest piętnaście stopni, ale ponoć pojutrze mają być już tylko trzy, także liczymy na to, że będzie zima w górach. No i słuchajcie, taka, taki wstęp tutaj, zanim wyjedziemy, a propos pakowania się. Nie wiem, jak wygląda wasze pakowanie do przyczep, tudzież kamperów. Natomiast nasze wygląda kompletnie chaotycznie. Ja sobie obiecywałam, że jak kupimy swoją przyczepę, to ja będę się tak pięknie pakować, powolutku, po troszeczku, będę miała wszystko przygotowane. I gdy nastąpi dzień wyjazdu, to ja po prostu wezmę torebkę, założę kurteczkę i wyjadę. No i oczywiście nic z tego nie wyszło, ponieważ wyjeżdżamy jutro o siódmej rano, a ja dzisiaj biegam, jakbym miała, nie powiem co, gdzie. No, bo to będzie niecenzuralne. W każdym razie latam jak dzika i wydaje mi się, że nic nie mam, chociaż mój mąż twierdzi, że wszystko mam, ale ja oczywiście twierdzę, że nie mam. No i tak sobie gonimy się między domem a przyczepą, domem a przyczepą, po drodze jeździmy zawozić, odwozić Julę, która jeszcze ma dzisiaj jakieś warsztaty i, i trenuje dzisiaj jeszcze łyżwy, bo przecież nie może się z nimi rozstać. Także po prostu kompletny dzień świra, a jeszcze do czternastej siedzieliśmy w robocie. Także, także się pakujemy. Jutro zaczynamy nagrywanie naszego zimowego wyjazdu. Ale dzisiaj taki trochę y, wstęp, bo ciekawostka jest u nas zawsze taka, że musimy zabrać ze sobą jedzenie. Kuba i ja jesteśmy bezglutenowcami i to jest bardzo trudne y, tak organizacyjnie. Wiecie, jak, jak, jak normalny człowiek, który normalnie je i jedzie gdziekolwiek, to w zasadzie może zjeść gdziekolwiek, tak? Jak jest głodny, może zjeść hot doga z Żabki, nie wiem, na Orlenie yy, i w każdej pierwszej lepszej knajpie, jadłodajni, kebabie, po prostu wszędzie. Oczywiście ten, kto dba o swój żołądek, to nie wszędzie, no ale jakby głodny człowiek może zjeść wszędzie. Natomiast my mamy wieczny problem z tym, że musimy szukać jedzenia bezglutenowego. Ja nauczyłam się już po prostu nie szukać tego jedzenia bezglutenowego, tylko wozić swoje jedzenie i być zawsze przygotowana. W związku z tym dzień przed wyjazdem to jest jedno wielkie gotowanie. Na szczęście pomaga mi przy tym mama, która do nas przyjeżdża i nam pyszności gotuje, które ja w słoiki pakuję. Natomiast ja zawsze wypełniam lodówkę i szafki po brzegi jedzeniem, żeby się potem nie stresować, bo, bo to też jest tak, że w takich mniejszych miejscowościach, czy często turystycznych miejscowościach nie możemy iść do pierwszego lepszego sklepu i kupimy coś bezglutenowego. Oczywiście no, są takie produkty typu warzywa, mięso, owoce, yy, ryże, które zjemy, no ale wiadomo, jak nastolatek, tak? Ma swoje jakieś tam przyzwyczajenia, coś lubi, czegoś nie lubi. E, wolę być przygotowana, niż potem się stresować i denerwować, że nie mogę czegoś kupić. Także y, obiady mamy zawsze już z góry wymyślone. No i tutaj Wam pokażę, jak jedziemy przygotowani y, kulinarnie na wyjazd i co ze sobą zabieramy. Może to będzie jakaś podpowiedź, może nie.
Kto to wie? <laughs> No ale zobaczcie, co ze sobą, co ze sobą mamy. Po pierwsze mamy ze sobą całą półkę chlebów różnego rodzaju bezglutenowych. Tu mamy bułeczki, tu mamy jakieś ostatnie odkrycie Damiana, chleb owsiany, też bezglutenowy. Tu mamy chlebek, a, tu mamy chlebek bezglutenowy Wizo, Darii Ładochy. Generalnie wszystkie te chlebki są ok. Ja akurat nie jem chleba, bo staram się nie jeść węglowodanów, ale, ale chłopacy, chłopacy jedzą, jedzą, także tutaj jest i szafka z chlebami. A tu babcia Benia szykuje nam pyszne jedzonko.
Halo?
Hello. Tu już się smażą mielone. Wiecie, mielone babci Beni najlepsze. Tu powstał schabik w sosie jakim?
To nie schabik, to placki ziemniaczane.
A co to jest? Nie, tamte.
A tam schabik w sosie po mojemu.
Schabik. To jest schabik w sosie po beniowemu.
Śmietanowy. Po mojemu.
Tu się placki ziemniaczane zrobiły jakoś przypadkiem, bo za dużo dzisiaj mieliśmy. Tu jeszcze brudne talerze. Tu jest ulubiony serek Julki z cebulką, twarożek. Także zapasy nam się piękne robią. Tu jeszcze jakaś resztka warzyw gdzieś. Słuchajcie, wypakujemy całą wałówkę ze sobą na wyjazd, ponieważ jako bezglutenowcy nie możemy sobie do knajpy tak po prostu iść, z tym jest wiecznie problem. Mamy tu niezły Armagedon w kuchni, no ale nakręcimy babcię Benia, a co? Niech ją YouTube pozna.
Dzień dobry.
Dzień dobry, powiedzcie dzień dobry babci Beni. Dobra, zaraz jeszcze wam pokażę, jak mamy wypchaną lodówkę w przyczepie i prawie jesteśmy jedzeniowo gotowi. Tradycyjnie jak się pakujemy, to leje deszcz. Nie wiem, czy będziecie słyszeć, jak wali w sufit, ale to już jest tradycja, że my jak wyjeżdżamy, to zawsze po prostu pada. Bo po co podłączać przyczepę w słonku i przyjemnej pogodzie, przecież można zmoknąć. Co wam chciałam pokazać, to skończyłam już pakować lodówkę na wyjazd i chciałabym się pochwalić. Tutaj wam przełączam lodówkę. Po prostu mistrzostwo świata w upychaniu. To, ile ja mam rzeczy, to właściwie chyba by nam na dwa tygodnie starczyło. Zaraz wam tylko opowiem, co zabraliśmy. Tutaj są spakowane klopsiki babci Beni, już takie w pojemniczki jednorazowe, żeby je wywalić. Tu wzięłam ciasteczka, klerki kawowe, nasze ulubione na drogę. Tu mamy resztkę placków ziemniaczanych z dzisiaj, żeby się nie zmarnowały. Słuchajcie, tu jakieś soczki na drogę, jajka, ser, e, słodki serek do naleśników, tam dalej mascarpone, może jakiś deser mi się zachce zrobić, to zrobię fajny. E, serek babci Beni z cebulką, tu mam jakieś tam salami i inne dziwne rzeczy kupione na wagę, parówki, bekon, winogronka do przegryzania.
E, kefiry, skyry dla Julki, ketchup, bo oczywiście dzieci wszystko z ketchupem, chyba czekoladę też by z ketchupem mogły jeść. Jogurty, śledzik, tam mnóstwo żółtego sera dla Kuby. Słuchajcie, zrobiłam jeszcze dzisiaj sałatkę warzywną, po prostu pyszną, jak świąteczną, ale tak mi się zachciało na drogę coś takiego fajnego zabrać. E, jogurty, tam mam te ogórki, no i tu mięso już schowane w słoikach, zabezpieczone, owinięte. Tam jeszcze skitrałam e, pół kilograma borówek dla dzieciaków do jogurtu, bo to bardzo lubią. No i jeszcze drzwi poupychane właśnie masłem, jogurtami, kefirami, e, serami, warzywami. Także naprawdę to jest w ogóle fenomenalne, że w tak małej lodówce możesz sobie zmieścić po prostu jedzenie na tydzień dla czterech osób. I aż jestem ciekawa, jak za siedem dni będziemy wracać, to naprawdę jestem ciekawa, ile z tego zostanie, czy wszystko zjemy, czy jeszcze coś dokupimy. Także taki zestaw siedmiodniowy, bardzo proszę, gotowy, jakby ktoś nie miał pomysłu. Dzień dobry, dzień dobry. Czy wy wiecie, co oznaczają te czynności? Te czynności oznaczają, że za chwilę ruszamy w drogę. Siódma rano, podpięci. Nawet o dziwo tym razem mamy już zamontowane lusterka. Pewnie czegoś i tak nie mamy, ale to się za chwilę okaże. A, dziecko ucieka. <laughs> No dobra, za chwilę ruszamy się, odezwiemy z drogi. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. <laughs> Dzień dobry, witamy z drogi. Tu jeszcze nasz kierowca, bombowca.
Jeszcze.
Eee, ruszyliśmy dzisiaj jak zwykle. Pada w naszej drodze, znaczy nie, no dobra, początek był piękny, naprawdę. Świeciło słońce dzisiaj przy wyjeździe, także bardzo ładnie. Niestety im bliżej jesteśmy celu, tym pogoda gorsza, co słabo nam wróży przy wyjeździe na narty. Mamy aktualnie, no nie no, dziewięć stopni, spadła temperatura, bo już do trzynastu doszliśmy po drodze, także bardziej to wygląda na temperaturę do pieszych wędrówek niż do jazdy na nartach. No w każdym razie postanowiliśmy, o, ktoś mi rogi robi, teraz wyglądam jak jeleń. Postanowiliśmy podjąć wyzwanie zimowego wyjazdu na narty. Marzy nam się wyjazd w jakieś Alpy w przyszłym roku, tudzież inne Dolomity zimowe.
Do Londynu pojedźmy.
Ale stwierdziliśmy, że spróbujemy najpierw w Polsce, co by obczaić yy, wszelkie możliwe niedogodności i problemy w przyczepie, które się mogą wydarzyć podczas takiego wyjazdu zimowego, bo jeszcze zimowego żeśmy nie zaliczyli. Ogólnie od września żeśmy nic nie zaliczyli, <laughs> odkąd rozbiliśmy naszą cepkę, ale jest piękna, naprawiona. Film oglądaliście, jak już odbieraliśmy ją, także jedziemy już naprawioną. E, czy dzieci chciałyby coś z drogi powiedzieć ciekawego?
Tak.
Aha, jelenia, dobrze, tak.
Pozdrawiamy.
Taka właśnie jest dzisiejsza młodzież.
Nie, ale pokaż pogodę, jaka jest.
To, to jest w ogóle Julia, która składa dla was te filmy.
Aktualnie.
Tak, ty komputera nie potrafisz włączyć.
Um, mamy dzisiaj siedemnastego lutego i słuchajcie, tak prywatnie to jest dla mnie taka data dzisiaj dosyć ciekawa.
Bo jest dzień kota.
Yy, nie, nie, znaczy Dzień Kota też jest, ale jedziemy na, <laughs> jedziemy na narty, a ja dokładnie rok temu o tej porze, znaczy już o tej porze to już byłam po, ale leżałam na stole operacyjnym i miałam operację kręgosłupa. Także y, tak naprawdę nie wiem, czy będę w stanie jeździć na narty, czy też gotować obiady w przyczepie będę, kiedy ekipa będzie jeździć na tych nartach. E, no bo zobaczymy, jak plecy się zachowają. No, są po, po roku fizjoterapii. Pozdrawiam z tego miejsca moją panią fizjoterapeutkę Natalię, bo robi cuda z moimi plecami, ale no zobaczymy na stoku, co z tego będzie. Julia, co ty tam pokazujesz z tyłu? Jakieś, jakieś przeszkadzajki.
Ale pokaż pogodę za oknem.
Pogoda. Pogoda za oknem, dobrze, pokazuję pogodę za oknem. No taka jest, znaczy no tutaj nie za bardzo widać, ale taka raczej sraka.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Wróżbity Macieja dzisiaj nie słuchaliśmy, także żadnych złotych myśli nam nie zapodał. Z ciekawostek testujemy nasz system Dual Control dzisiaj pod kątem włączonej lodówki w trasie. Załadowałam ją wczoraj po kokardę i na prądzie baliśmy się, że będzie słabo chłodzić.
Mhm.
Chłodzić, nie?
Bo ona nie chłodzi, ona podtrzymuje tylko.
No podtrzymuję.
Z akumulatora samochodowego jest podtrzymane tylko.
Tak. Także przełączyliśmy ją na gaz z naszego nowego systemu i zobaczymy. Na razie zrobiliśmy ten przystanek po trzech godzinach i no zimna była. Zamrażarnik trzymał dobrze. Eee, a jeszcze mi jedna rzecz przyszła do głowy, że nie wiem, czy się mówi siedemnastego luty, czy siedemnastego lutego. Co dzisiaj mamy?
Są tylko opcje.
siedemnastego lutego. Jula sprawdzi i wam napisze, jak się poprawnie mówi, ponieważ moje ciotki będą na pewno to oglądać i na pewno skomentują, że powiedziałam źle.
Skądinąd wiemy, że poprawna forma to siedemnastego lutego, a nie siedemnastego luty, co mogłoby przemawiać za konstrukcją w dniu siedemnastego lutego.
Jedziemy, zameldujemy. A, gdzie jedziemy w ogóle? Jedziemy do Szaflar na kemping.
Gdzie my jedziemy? Halo? Porywają nas.
<laughs> Na kemping Gorący Potok.
Nie wiedzą co.
Nie byliśmy tam jeszcze. Zobaczymy, jak będzie. Pokażemy wam, jak tam wygląda. Śniegu nie ma, bo sprawdzaliśmy na kamerkach. Jest sucho, czarno. Um, także wyzwania nie będzie. A my chyba szufli nie wzięliśmy w końcu, czy wzięliśmy?
Mamy.
Mamy szuflę, jakby śnieg spadł, ale no nie wygląda, jakby miał spaść. Ale mamy.
Ale zapowiada się ładnie, pogoda.
Yy, z takich przygotowań do wyjazdu zimowego, który miał być zimowy, no ale temperatura na razie zimowa nie jest. Ale jesteśmy przygotowani, mamy zmienione opony. Damian zmieniał opony, znaczy zlecił zmianę opon. Przyjechał do nas serwis mobilny pod dom i wymienili nam oponki pod domem na wielosezonowe, to się nazywa, czy jak to się nazywa?
Wiele, wiele sezonów, tak.
Wielosezonowe, czyli jakby jesteśmy teoretycznie też na warunki zimowe przygotowani. Czy jeszcze jakieś specjalne przygotowania poczyniliśmy?
Nie.
Nie.
Nic specjalnego żeśmy nie robili. Będziemy sobie ze spokojem próbować siedzieć w trochę chłodniejszym klimacie niż do tej pory, czyli nie wiem, właściwie to jest jesień, a nie zima tak naprawdę.
No właśnie taka nawet wiosna się robi powoli.
Albo wiosna, tak.
Także, także wiecie, miało być tak ambitnie, widzieliśmy już się w śniegu, wychodzimy z przyczepy, a tam śnieg po kolana.
Nie, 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 nie mów tak, tak nie chcemy.
<laughs>
Ona jakieś opowiada banialuki.
Ale śniegu brak. Także jedziemy, jeszcze nam zostało, zostało nam sto osiemdziesiąt kilometrów. Jedziemy już od godziny ósmej trzydzieści rano i się wlecze ta droga niemiłosiernie. Wszyscy nas mijają. Minęliśmy dzisiaj na trasie aż jeden samochód, który jechał wolniej niż my. Tak. E, także to jest dla nas też niecodzienne, bo zazwyczaj kiedy jeździmy samochodem, to my wszystkich mijamy. Tutaj kierowca bombowca.
Cicho, cicho, tego się nie mówi. Nie, to się wytnie.
Tego się nie mówi. <laughs> Tego się nie wytnie, ale kierowca bombowca raczej mija wszystkich, więc dzisiaj podziwiam jego spokój. E, osiem, jedzie osiemdziesiątką i to jest po prostu zadziwiające w jego wydaniu.
osiemdziesiąt i, za, i zasypia. Zasypia.
Ale jedziemy bardzo spokojnie, nic nie buja, mało co szumi. Fajnie jest.
Przy osiemdziesiątce jedzie się doskonale po prostu.
Doskonale się jedzie.
Trzeba tylko coś na żyłę, w żyłę przyjąć, bo inaczej po prostu można odjechać tutaj.
Już, już dwie kawy po drodze zaliczył, także y, jakoś, jakoś daje chłopak radę. Dobra, jedziemy, meldujemy się z Gorącego Potoku i meldujemy, co tam u nich słychać.
Tak zmontuję.
Witamy widzowie.
Witamy. Witamy z tyłu naszego tego, e, room tour naszego pięknego pomieszczenia tylniego.
Na, napiszcie w komentarzach, yy, że kamperowa kamperowanie z ananasem.
Ananas. Ananas.
Tu jest. A on, ona jest przydomek jako ananas.
Kamperowanie z ananasem. Proszę napisać. Tu, gdzieś tu, o.
Napiszcie kamperowanie z ananasem w komentarzach.
Proszę pisać.
Już na Zakopiance. Pierwszy raz będziemy jechać tunelem. Od wielu, wielu lat, chyba ponad dwudziestu jeździmy w okolice Zakopca, Białki. I tak powstawała ta droga przez te kilkanaście lat. Na początku się jeździło koszmarnie, potem trochę szybciej, teraz już trochę lepiej. Chociaż dzisiaj były bardzo duże korki od Krakowa. Zmiana turnusów robi swoje. To sobie nakręcimy, jak ten tunel wygląda. Całkiem fajnie.
No całkiem spoko.
Szeroko, jasno.
No, szeroko spoko.
Wycieraczki możesz <laughs> wyłączyć.
No dobra.
Na dworze pada, jest naprawdę brzydko, tak szaroburo. Ja właśnie się kimnęłam, bo jedziemy już ósmą, no już ósmą godzinę jedziemy. Także naprawdę się wlecze to. Spod Poznania do Zakopanego to jednak przyczepą pewnie nam pyknie bite dziewięć ponad, nie? Pokazuje do celu. Bo jeszcze pokazuje nam korek pod Nowym Targiem duży. Także tak, słuchajcie, wygląda tunel, nówka sztuka nieśmigana. Otwierali go, nie? W zeszłym roku ze trzy razy chyba.
No, nie wiem, czy coś
Co potrzebowali sobie podbić słupki, to jechali otwierać tunel.
Ładne. Dzieciaki chyba śpią też.
Dzieciaki padły.
Tak, padły z tyłu nam.
Nie obudzimy ich.
Nie bój. O. I koniec tunelu. I tutaj jeszcze pogodę uwiecznimy. A raczej jej brak. Niebo sine. I tak co sobie jedziemy pomalutku, pomalutku. Tak się jedzie w polskie Tatry. siedemnaście kilometrów, trzydzieści dwie godziny.
trzydzieści dwie minuty.
Yy,
Otóż nie.
trzydzieści trzy minuty. I po prostu jedziemy w takim korku. Cały czas co chwilę stoimy. A tu obok wieczna budowa. Naprawdę, słuchajcie, jeździmy do Zakopanego już no, ponad, grubo, nie wiem, dwadzieścia lat, dwadzieścia dwa lata. Tak mniej więcej raz w roku, raz na półtora roku tutaj w Tatrach jesteśmy. I tu się ciągle buduje. I niby jakoś tak jest coraz szybciej, a wcale nie do końca.
W ogóle jakie? Kupcie sobie jeszcze większą tą przyczepę.
Większą!
Za mało to. Tak Kręcicie już tak od dziesięciu minut, ile jeszcze można w ogóle?
No, czyli uważaj tutaj, uważaj tutaj. Czyli tak klienci Term Szaflar, którzy przyjechali małymi samochodami, nie mają zrozumienia dla przyczep kempingowych.
O, to było ciekawe.
Stali okropnie na tym kempingu. Powinien no, moim zdaniem ten dojazd do kempingu być troszeczkę taki
No nie no, tam, tam nie ma dojazdu po prostu w tej chwili.
odznacz-, jakoś zaznaczony albo coś.
Bo tam...
A teraz się okaże, że to nie to wjazd. I trzeba zawrócić.
Bo tam gościu stał po prostu jakiś wysunięty strasznie na froncie.
Wiecie co? O, jest tutaj. No to jest dojazd, to jest jedyny dojazd chyba, więc tam nie
Jest.
Do, dojazd jest, tylko dzisiaj jest sobota, więc jest...
wiem. Jest. Dobra, słuchajcie, jesteśmy. Potem trzeba będzie stąd jeszcze wyjechać.
Ale pogoda jest naprawdę taka
O matko.
Pogoda jest paskudna, pada mokro.
fatalna.
Przynajmniej nie jest ciemno.
Teraz tam, co tam jest napisane?
Jeszcze.
Recepcja. Nie wiem, czy dzwonić, to idziemy chyba na recepcję, bo chyba się nie otworzy sam, co? Zameldowaliśmy się. W tym małym kontenerze jest recepcja. I mamy stanowisko tutaj numer trzy. To jest nasze miejsce. Ale ogólnie jest dużo przyczep i kamperów. Ja myślałam, że tutaj będzie tak pustawo, a tutaj jest tego naprawdę sporo. Wygląda na pełen. Budynek z sanitariatami. Dobra. Wstajemy i się rozłączamy, jak sądzę. Chciałam Wam pokazać jedno z pomieszczeń na Camp Gorący Potok, bo kuchnia tu jest naprawdę zarąbista. Tu moja młodzież akurat ogarnia naczynia. Słuchajcie, jest tak. Są bardzo fajne, głębokie, wygodne zlewy. Są suszarki do naczyń, mikrofala, e, ręczniki papierowe na wyposażeniu, czajniki, jest nawet ekspres kapsułkowy, także jak macie kapsułki, możecie sobie przyjść tu zrobić. E, kuchenki indukcyjne, dwie z wyciągiem. Tu właśnie tak jeszcze dzieciaki mówiły, że coś w szafkach nawet jest. O! Słuchajcie, jakbyście nie mieli naczyń, czy zapomnieli czegoś, to nawet tutaj naczynia są e, wszelkiego rodzaju. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Tu coś jest? O, garnki, bardzo proszę. Garnki, garnki. Co tutaj? Segregacja śmieci. Jeszcze zobaczymy, co tutaj jest. Jula, nie ten. Gaśnica tu jest. Nie, naprawdę jest wszystko, co potrzeba właściwie, żeby tutaj sobie ugotować. Lodówka też jest duża. Jakbyście, nie wiem, w przyczepie, w kamperze nie...
Nie otwieraj jej, ona śmierdzi.
Śmierdzi lodówka?
No nie wiem, no jest pusta, zimna, można sobie coś włożyć, jak na przykład zrobicie większe zakupy, a nie macie w przyczepie. Także kuchnia naprawdę robi wrażenie. Tutaj są też stoły, także jak na przykład przyjeżdżacie na dwa, trzy kampery i nie macie gdzie siedzieć, Ula, nie wtrącaj się.
Tam jest alkomat.
Dobrze, to zaraz. E, także jak nie macie gdzie siedzieć, bo na przykład pada na dworze czy coś, można sobie przyjść tutaj, zrobić jedzenie, wspólnie posiedzieć. Jak Jula wspomniała, tu jest taka ciekawostka, alkomat jest. Jak ktoś zabaluje i nie wie, czy może potem jechać, czy nie jechać. Za piątaka. Widzę tutaj za piątaka można sobie sprawdzić, czy się może jechać, czy się nie może jechać. Także naprawdę powiem Wam szczerze, że no takiej kuchni na żadnym kempingu w zasadzie w Europie nie widziałam, żeby taki wypas był. I tak w ogóle te naczynia fajnie się myje, wiecie, nie na dworze, w jakichś tam metalowych, byle jakich zlewach, tylko wygodnie. Intryguje mnie, kto się porwał na te takie ala drewniane blaty tutaj, bo zastanawiam się, jak to po kilku latach będzie wyglądać, czy są w stanie to utrzymać w takim stanie ładnym, idealnym. No ale naprawdę jest kuchnia zachęcająca. Jak się myje naczynia?
Świetnie.
Świetnie się myje naczynia. Dobrze.
Ja mogę zaprezentować zlew.
Możesz zaprezentować zlew.
Jest tak. Tu może być tak. Może stać woda. Może być tak i może być też tak.
O, no bo to chodzi o to, żebyście po umyciu naczyń ładnie ten zlew wypłukali, nie zostawili śmietnika, nie? A jakieś płyny są tutaj do naczyń? Są, nie? Jest nawet płyn do naczyń, także słuchajcie, naprawdę jest po prostu wszystko.
Tak, co?
Full wypas. Za kuchnię szóstka z plusem. Jest też takie pomieszczenie, by się wydawało pokój dla małych dzieci. Uwaga, o, to są te małe dzieci. Jak widać,
Biegnie za
wiek nie tak, wiek nie gra roli. Potrafią sobie znaleźć zabawę. O nie, ogólnie fajnie tutaj różne pomieszczenia. Tutaj znaleźliśmy też, to możemy od razu pokazać, póki nikogo nie ma. Bo to jest takie na, na pięterku tutaj, naprzeciwko suszarni. Są takie też toalety, ale one są chyba takie dosyć koedukacyjne, czyli można sobie rodzinnie przyjść, bo toaleta koedukacyjna. E, umywalki, prysznice. To od razu prysznice nagramy, jak wyglądają w gorącym potoku. Wszystko jest takie dosyć ładne, nowe, estetyczne, czyste. Tu też papier jest, czyściutko jest. Naprawdę mega czysto. Umywaleczki, suszarki do włosów, lustra. Eee, spoko, to mi się podoba. To jest na plus. Tu jest ta suszarnia. No i tam, no widzicie te wieszaczki dla małych dzieci i te nasze małe dzieci.
Martyniac mają.
Rebla. Widzisz? Fajne są gry.
Tu za...
Dzisiaj, dzisiaj to ja idę się położyć zaraz.
Jak tam małe dziecko? Okej. A jak duże dziecko?
Mamy tu takie pomieszczenie, gdzie powinno się zostawiać buty, ale ma też swoje drugie zastosowanie.
Ale Damian zostawi tu mnie.
Aga postanowiła tu spędzić swoją noc.
Słuchajcie, jak ja widzę tych ludzi chodzących po kempingu w szlafroczku i w gołych nogach, to ja tego nie ogarniam, bo ja chodzę w podwójnych portkach, w kurtce, w czapce, w golfie i dobrze mi przy tym kaloryferku tutaj. Kopareczka, udarówka.